Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Dane są wielomiany p od x, q od x oraz w od x równy ax plus b. Wyznacz współczynniki a i b, tak aby wielomian p od x był równy iloczynowi w od x razy q od x. No dobra, czyli najpierw podstawiajmy. W miejsce p od x podstawmy to wyrażenie, w miejsce w od x podstawmy to wyrażenie, w miejsce q od x podstawmy to wyrażenie. Co otrzymamy? Czyli w miejsce p od x minus 2, ale zmienimy kolor może na ciemny, minus 2x do trzeciej plus 3x kwadrat minus 1, podstawiłem p od x, ma być równy iloczynowi w od x, czyli ax plus b weźmiemy sobie w nawias, razy q od x, czyli u nas będzie 2x kwadrat minus x minus 1. Tutaj mamy taką równość. No i co robimy? Mnożymy. Ax razy 2x kwadrat to będzie 2ax do trzeciej. Pomnożymy ax razy 2x kwadrat. Ax razy minus 1 to jest minus ax. B razy 2x to jest 2bx kwadrat, znaczy b razy 2x kwadrat. B razy minus x to będzie minus bx. I b razy minus 1 to jest minus b. Oj, jak tutaj mnożyłem ax razy minus x, to będzie jeszcze minus ax kwadrat. Tutaj wrzucamy minus ax kwadrat, prawda? Ax razy minus x to jest minus ax kwadrat, ax razy minus 1 to jest minus ax. No to uporządkujmy to troszkę. Zostawmy 2ax do trzeciej, tutaj zostaje bez zmian, bo nie ma z czym pogrupować. Teraz co dalej? Mamy minus ax kwadrat, tutaj mamy plus 2bx kwadrat, czyli robimy sobie coś takiego, plus x kwadrat, a w nawiasie to, co stoi przy x kwadrat, czyli mamy minus a plus 2b. Idziemy dalej. Teraz to, co z x, czyli dajemy plus x, otwieramy nawias. W nawiasie stoi minus a, a tutaj stoi też minus b. No i na końcu zostaje nasz wyraz wolny, czyli zostanie minus b. To się równa, z lewej strony mamy minus 2x do trzeciej plus 3x kwadrat minus 1. No to piszemy sobie minus 2x do trzeciej, tutaj mamy 2ax do trzeciej, czyli to, co stoi przy x do trzeciej, minus 2 ma się równać 2a. Czyli dzielimy stronami sobie przez 2, minus 1 równa się naszemu a. Nasze a to jest minus 1. Później to, co stoi przy x kwadrat, czyli 3, to się równa minus a plus 2b. Ale teraz zobaczmy, my wiemy, że a to jest minus 1, czyli 3 to się równa minus minus 1, czyli 1 plus 2b. Jedynkę przerzucam na lewą stronę, czyli mam, że 2 równa się 2b, czyli z tego wynika, że jedno b równa się jedynce. No i zobaczmy, to b też wynika jakby z ostatniego elementu, że tutaj mamy minus 1 Równa się minus b, czyli b równa się 1, to jest odpowiedź, czyli nasze współczynniki. Współczynnik a to jest minus 1, współczynnik b to jest 1 i to jest odpowiedź.